Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko, jak wiemy, jest bardzo blisko. Słuchajcie, jak nie wiecie, gdzie jest to bardzo blisko, to posłuchajcie naprawdę filmików różnych, różnych pastorów, którzy naprawdę są z posłania z Bogiem. Ja już nie mówię tego wszystkiego po prostu, bo już naprawdę ludzie i tak już nie wierzą i w ogóle w większości i tam sobie już są po prostu popadali. Ty musisz sam po prostu pilnować swojej wiary w to, jak po prostu to wygląda. Niektórzy nawet tutaj pokazywali, widziałam jaka dziewczyna, że ludzie mi nie wierzą, że ja wierzę w pochwycenie, zostawiłam swoją pracę i czekam. No ale kurczę, naprawdę, no z jednej strony cieszę się, ja bym też tak może i chciała, jakby z jednej strony, że po prostu już nie masz pracy i w ogóle, ale tak siedzieć tylko i normalnie, bezczynnie siedzieć, to jest dla mnie udręka. W sensie takim, że nie mówię tutaj oczywiście, że dalej bym głosiła Ewangelię, dalej bym coś robiła, no ale teraz jakbym do Was mówiła przez 8 godzin cały czas. Przecież nikt by mnie nawet nie słuchał. Przecież każdy musi pracować, z czegoś trzeba żyć, coś robić, jeść, bo nie uważam, że nie na tym polega to wszystko, by zostawić to wszystko. Nie wiem, no nie wiem po prostu. Powiem Wam, no z jednej strony być tak, wiecie, blisko Pana Boga, Bóg to się Tobą po prostu opiekuje, ale wydaje mi się, że Bóg też się tym sposobem zaopiekuje, gdzie Ty po prostu robisz, przychodzisz do Pana Boga i oczekujesz Jego, ale dalej wykorzystujesz swoje talenty. Nie rozumiem trochę tego, żeby aż tak, może się tłumaczę, nie wiem sama, jak to można powiedzieć, więc no zobaczymy, co z tego w ogóle będzie. Także no. Ale ja dalej chcę tworzyć, bo dalej tu żyjemy. Dalej tu żyjemy. Dalej jesteśmy po coś tu potrzebni. Każdy Debora, czy ona miała Debora, czy Dorkas raczej, Dorkas. Ona szyła do końca, słuchajcie, kiedy zemdlała, czy tam umarła i szyła do końca swoje sukienki. Ludzie dalej pracują do końca. Na emeryturze odpoczywają sobie. Ale i tak dalej, ja bym nie mogła tak sobie siedzieć i nic nie robić. To dla mnie by było takie, wiecie, jeżeli facet oczywiście jest facetem i on jest posłany do tego, by głosić Ewangelię jako pastor, jako osoba przewodząca, czyli tak jak Mojżesz, Aaron, oczywiście, że oni nie mieliby co pracować, ponieważ oni mieli kontakt z Bogiem. Taki, że po prostu musieli utrzymywać całą, wiecie, te różne sprawy, które działy się między ludźmi, a ci ludzie co robili? No pracowali. Przecież jakby teraz wszyscy zostawili wszystko, to by nie było jedzenia, nie byłoby w sklepie nic. Ktoś powie, że nie samym żyje człowiek chlebem. Oczywiście, że tak, no ale mimo wszystko twoje dziecko przecież musi jeść. Małe tego nie zrozumie. Ty może jeszcze udać się, żebyś tego nie jadł czy coś. Także tutaj takie moje rozkminy i ja Ja się cieszę z tego ogólnie, że to się tak ma naprawdę. Z drugiej strony tak samo się cieszę też, że dalej ludzie pracują, dalej coś robią, ale ogólnie powiedziałam Wam, że ten sen, który miałam o dziewczynie, która była na boisku właśnie takim, no do sali, takiej sali gimnastycznej, takiej dużej, tam gdzie się gra w kosza, w siatkę i w ogóle. I tam ona była i siedziała, leżała, a do niej przychodzili różni faceci i to było, uważam, zastanawiałam się dalej, bo ja pytałam Pana Boga, czy to, żeby dał mi sen do mnie, czy coś robi nie tak, bądź do tej osoby. I słuchajcie, dał do tej osoby. Ta osoba często przebywa w sali gimnastycznej. Więc powiem Wam, że naprawdę Bóg też to pokazuje do nas, obyśmy niczego innego nie zamieniali, nie cudzołożyli z innymi rzeczami, które są ważniejsze niż Pan Bóg, po prostu, żebyśmy dali służbę <clears throat> swoją tutaj po prostu robili, ponieważ to jest bardzo, bardzo potrzebne. Ale dobra, dzisiaj 7 marca 2025 i mamy dzisiaj 21 rozdział Księgi Liczb, czyli czwartej Księgi Mojżeszowej. Jeżeli tu jesteś osobą nową, która nie wie, o co chodzi, my rozważamy każdego dnia Słowo Boże. Dzisiaj troszeczkę jest to przesunięte, ponieważ wiadomo, no nie każdego dnia jestem w stanie coś nagrać, ale chcę nagrywać każdego dnia to, co Bóg tu mi pokazuje z tego słowa, byście wy, czytając z kolei zgodnie, regularnie Pismo Święte, mogli po prostu zobaczyć, co Bóg mi pokazał w tym fragmencie, ale jeżeli wam pokazał coś innego, jeszcze nowego, napiszcie o tym oczywiście w komentarzu. Jeżeli tak samo jeszcze nie oddałeś swojego serca Jezusowi, bo nie wiesz, jak to zrobić, nie wiesz, czy to w ogóle jest zrobić, warto, warto. Ja bym nie zwróciła moich lat, które miałam, na nic innego. Bóg mi pomagał w każdej sytuacji, pomaga nadal w każdej sytuacji i Bóg naprawdę chce, byś ty też mu pomagał w Jego sprawach, które On ma dla ciebie, ponieważ On chce, aby twoje życie było zgodne z tym, co On ma dla ciebie, bo wtedy ty będziesz szczęśliwy i On będzie szczęśliwy. A dzięki temu nie pójdziesz do piekła, będziesz z Nim wieczerzał w niebie i po prostu będziesz bardzo szczęśliwy. A bez tego ludzie szukają różnego rodzaju różnych rzeczy, aby właśnie niestety upodobać sobie, że niby to jest fajne i tak powinno być, bo to jest coś, co ich mniemaniu powinno się robić, a zamiast pomyśleć o tym, co Bóg chce, byli po prostu by bardziej szczęśliwi. Więc oddaj serce Jezusowi naprawdę, dopóki jeszcze jest czas. Dzisiaj czytam sobie tutaj o wodzie w Meribo. Tutaj trochę takich dużo jest rzeczy, które się wydarzyły, więc ja tutaj będę mówiła tak, no napisałam to sobie w skrócie, że tak powiem, myślnikami. Więc możecie sobie oczywiście poczytać właśnie w Biblii. Woda w Meriba. Meriba. Jest to miejsce nieposłuszeństwa Mojżesza. Czy ktoś z Was w ogóle wie, dlaczego Mojżesz był, czy w ogóle wiedzieliście o tym, że Mojżesz w ogóle był nieposłuszny?
Mojżesz był po prostu raz nieposłuszny, raz, może dwa, nie wiem, ale ogólnie tutaj wiem, że raz był nieposłuszny, ja to zapamiętałam już do końca. Że zamiast, oczywiście to też kwestia tego, bo już miał dosyć tych ludzi, którzy non-stop narzekali, oni narzekali non-stop. No non-stop zawsze coś im tam nie pasowało i przyszli, bo znowu nie mieli wody. No to po prostu Mojżesz poszedł z Aaronem i Bóg to powiedział do Mojżesza, bo to nie tylko Mojżesz nie był posłuszny, Aaron tak samo, ale Mojżesz zawsze wykonywał te wszystkie rzeczy tą swoją laską. No i miał powiedzieć do skały, żeby wytrysnęły wody z tej skały, żeby ludzie po prostu mieli co pić. A on dwa razy walnął w tą skałę. Widząc filmik tam, widziałam, że wytłumaczyć go by było można, bo był już taki zły na tych ludzi, że już po prostu miał dosyć, <clears throat> że po prostu tak było, wyglądało, jak on mocno walnął, po prostu już taki, że mówi, macie tą wodę, jak już jesteście takimi wrednymi ludźmi, macie tą wodę. Zrobił raz, a potem jeszcze raz walnął po prostu, żeby oni w końcu się nauczyli, zobaczyli, że po prostu naprawdę, słuchajcie, przeginają. Więc mega przeginali i podniósł rękę i dwa razy uderzył laską w skałę. 11 werset 20 rozdziału. I to oczywiście Bogu się nie podobało. I teraz takie pytanie do nas. Ile razy ty zrobiłeś inaczej niż Bóg ci powiedział? Ile razy ty zrobiłeś coś, co Bóg ci powiedział, że masz zrobić inaczej? Ja zrobiłam taki przypadek kiedyś, kiedy po prostu modląc się, byłam wtedy młoda, modląc się wtedy właśnie o ludzi, Bóg powiedział do mnie, bo pomódl się o tą osobę, by została ochrzczona Duchem Świętym, by miała dar mówienia językami. No i ja tak sobie mówię, nie, no nie będę mówiła starszej osobie, żeby modlić się o takie rzeczy, przecież to powinno on, przecież na pewno on ma dar mówienia językami, na pewno on to ma, nie będę o to mówić, no Boże, no dlaczego mam to robić? To też, słuchajcie, Bóg nas uczy różnego rodzaju sposobami, dlatego czasami takie rzeczy muszą się wydarzyć. I powiem Wam, zmieniłam inaczej, powiedziałam, niech teraz, módl się teraz językami. A on mówi do mnie, ale ja nie mam języków. Ja byłam zszokowana. Ja byłam zszokowana. Bo to było potwierdzenie od Boga, że miałam modlić się o Niego, aby Duch Święty zstąpił na Niego, aby po prostu by chrzestem Duchem Świętym był. Czy on ma jakiś inny dar, czy nie, nie wiem, bo tego nie określałam i nie rozmawiałam. Ale w tym momencie była to czas modlitwy, dlatego nie było możliwości rozmawiać. Ja byłam zszokowana. I ta historia to mi się właśnie przypomniała, że coś się z tym stało, może się stało, może ta osoba nie została ochrzczona w Duchu Świętym, nie wiem. Tak jak to powinno być. Ja się po prostu w świecie, najbardziej w świecie bałam tego. Nie bałam człowieka, tylko no, wydawało mi się, że ktoś, kto idzie z Panem Bogiem tak długo, powinien być już ochrzczony w Duchu Świętym.
Więc to coś w takim razie jest nie tak, skoro tego nie ma. Nie mówię, że każdy musi mieć dar mówienia językami, ale jakiś tam objaw tego ducha widać człowieku, kiedy jest inny po prostu, kiedy mówi inaczej, kiedy spotykasz się z tymi ludźmi, oni naprawdę są inni. Więc tutaj lepiej być posłusznym, bo potem za nieposłuszeństwo nie zaufaliście mi, nie wywyższyliście mnie na oczach synów Izraela, dlatego nie wprowadzicie tej wspólnoty do ziemi, którą im daję. Słuchajcie, oni nie mogli wejść do Kanaanu. Oni tylko w górze, na górze, zwłaszcza Mojżesz. Weź wyobraź sobie teraz. Widzisz przed sobą miasto, widzisz przed sobą swój dom, miejsce, gdzie będziesz mieszkać, a wchodzisz na górę i nie możesz tam wejść. Nie możesz tam po prostu wejść, bo Bóg ci tego zakazuje i przez to, że nie byłeś nieposłuszny. Tak jak przez nieposłuszeństwo Adam i Ewa zostali, słuchajcie, usunięci przecież z ogrodu Eden. Wystarczy tylko nieposłuszeństwo i już po prostu out. To oczywiście może powiedzieć, to było w Starym Testamencie. Teraz Bóg na to trochę może patrzy inaczej, bo teraz nas uczy i w ogóle i wszystko. Nie mamy takich też przewodników, jak było za czasów kiedyś. Mojżesz, Izajasz, Jeremiasz i tak dalej, i tak dalej. Teraz są ludzie, którzy są po prostu ludźmi, którzy po prostu żyją, bo żyją i takich przewodników tak naprawdę to tak jest tak mało, że głowa mała, naprawdę, którzy tu po prostu by nas prowadzili w taki sposób, jak robi to Mojżesz. Dlatego dalej oni szli i chcieli przejść przez Edom. Król się nie zgodził. Powiedział, że jak przejdziecie, oni tylko chcieli po prostu przejść. A oni się nie zgodzili, dlatego że powiedział, że nie i koniec, i nie ma takiego w ogóle przejścia. Ponieważ to jest i kraj, i więc zobaczcie, granice są ustawione. Granice każdy tam po prostu ma. Ale oni tylko zapytali, więc dla mnie też to było takie dziwne, że nie chcieli ich puścić. Może dlatego też po prostu, bo widzieli różnego rodzaju konsekwencje, już trochę znali historię, jaki był ten lud, że po prostu walczyli praktycznie z różnymi ludźmi, zawsze coś im nie pasowało i w ogóle. Później oczywiście, albo Bóg po prostu może wiedział też, tak mi teraz przychodzi na myśl, że wiedziałby, że on może część by została w tym Edomie, bo może był bardziej bogaty w tym momencie, <clears throat> bo tam było, wiecie, wszystko. A oni cały czas bidowali, bidowali, szli i bidowali. Potem była śmierć Arona. I to wam powiem, naprawdę jest mega smutne, że on poszedł na górę Hor i nie mógł po prostu wejść i musiał swoje szaty już ściągnąć. Dał wtedy na swojego syna Eleazara, który potem miał przejąć jego pałeczkę, że tak powiem, w całym tym kapłaństwie. I niestety nie mogli wejść do Kanaanu. Smutne to, ale prawdziwe. Później mamy dalej klęska króla Aradu, bo tam oczywiście oni znowu chcieli Ogólnie król Aradu, Kananejczyk zamieszkały w Negebie, usłyszał, że Izrael nadciąga drogą do Atarim, podjął z nim walkę i zdobył na nim jeńców. Ale Bóg oczywiście, oni złożyli śluby, Boże, no proszę uratuj nas, Bóg ich uratował i wtedy oni zdobyli ten cały, to miejsce Horma. Ale oczywiście standardowo w drodze jednak ludziom zabrakło cierpliwości. Zaczęli znowu szemrać przeciwko Mojżeszowi, znowu ta sama cały czas gadka. Dlaczego nas zabraliście z Egiptu? Dlaczego cały czas to? Dlaczego? Non-stop to samo. No non-stop to samo. Widać ewidentnie, jak ludzie wielokrotnie są nieprzemienieni. Nie wiem, czy wy to widzicie w swoich gronie ludzi i osób w ogóle. Ludzie naprawdę są nieprzemienieni. Non-stop ten sam problem i non-stop ten sam powód do narzekania, niezmiany swojego serca, braku zmiany swojego serca i po prostu siedzenia na tyłku w tym samym miejscu. I tylko narzekanie, Boże, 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 czemu nie pomagasz, tego nie robisz, a nic sami z tym nie robią. I przez to Bóg zesłał po prostu na nich plagę węży, gdzie one kąsiły i Bóg powiedział do Mojżesza, jeżeli chcą się uratować, stwórz drewnianego, na drewnie zrób miedzianego węża, on zrobił miedzianego węża i jak to spojrzał na tego miedzianego węża, wtedy automatycznie to wszystko tam odchodziło. I byli uzdrawiani, że tak powiem. Więc to pokazuje też oczywiście przykład jest taki, jeżeli chodzi tu oczywiście o tego węża, pokazany przykład w Starym Testamencie na temat Jezusa, że On był takim właśnie, na drzewie umarł, jako po prostu symbol właśnie, że jak kto spojrzy na Niego, jest od razu uzdrawiany, od razu żyje z Nim i oddaje Mu swoje serce. To jest taki po prostu morał. Przykład. No i później dalej oczywiście idą w podróż, wiadomo, mają tam bitwy z Amorytami, Heszbonem, wygrane oczywiście. A dwa razy pytali ludzi, czy mogą tych krajów, czy mogą po prostu przejść przez ten kraj, królowie się nie zgodzili. No i to jest wszystko w Starym Testamencie. Teraz mamy 15 rozdział tutaj. 15 rozdział. 15 rozdział. Od 1 do 21. Od 1 do 21. Tu też kawałek jest Sobór w Jerozolimie. Ogólnie nakładanie na ludzi jarzma, którego nie mogą znieść, jakby karać dziecko, jakby kazać dziecku umieć matematykę ze studiów, gdzie nawet ty tego nie umiesz. I tutaj chodziło właśnie o to, że oni narzucali rzeczy, jako że nawet Żydzi, jako po prostu, że mają robić, a sami tego nie robili. I tylko później tam będzie dalej, że właśnie oni poszli, powiedzieli, że mają tylko kilka rzeczy nie robić, bo wiadomo, nie da się człowieka zmienić tak, jakbyśmy chcieli my, tylko to Bóg ma zmieniać tych ludzi i oni mają po prostu iść tak, jak Bóg im pokazuje.
I po prostu naprawdę iść Jego drogą. Nie narzucać coś, czego ty po prostu walczyłeś z czymś przez 10 lat, a każesz człowiekowi zrobić to i zmienić, bo tak ty sobie chcesz. On po prostu musi sam zrozumieć, że musi coś zmienić i chcieć to zmienić, by naprawdę wtedy po prostu przyjść do Pana Boga bliżej. Także to by było na tyle, słuchajcie. Serdecznie Was pozdrawiam. Widzimy się w niebie, na chmurkach, bądź jeszcze tutaj. <laughs> Każdego dnia coraz bliżej, słuchajcie. Każdego dnia coraz bliżej. Ale Wam powiem tylko taką tu jeszcze jedną ciekawostkę. Ostatnio oglądałam taką dziewczynę, która tam wiadomo właśnie uwalnia, uzdrawia. Nie wiem w końcu, czy ona jest od Pana Boga, czy nie. Bóg sam to oceni, jak uzdrawia i to nie jest ukartowane, to jest okej. Chwała Panu Bogu, to błogosławię Ci tylko. Modliła się tam razem ze swoją koleżanką w jakimś tam miejscu była i okazało się, że w tym miejscu, co ona była, było trzęsienie ziemi. Przypomniało mi się fragment o dziejach apostolskich. Zobaczcie, a może dlatego teraz tych tyle trzęsień ziemi jest, bo teraz ludzie właśnie się też z jednej strony modlą. A ludzie może myślą, że to do końca może być tak, że po prostu Bóg zsyła te trzęsienia ziemi takim sposobem. Słuchajcie, to się też może trząść. Przecież jest to dzieje apostolskie, to są dzieje, gdzie to było naprawdę. Zesłanie Ducha Świętego to jest coś mega, mega stycznego, gdzie wtedy naprawdę się trzęsie i się dzieją różnego rodzaju rzeczy, czyli może to być to samo od Pana Boga. Nie mówię takich wielkich, ale mówię takich może małych wstrząsów, które mogą pobudzić człowieka, żeby zobaczyć, żeby zeszła Boża chwała na to miejsce. Nie wiem. To było bardzo ciekawe, bo ona w tym czasie, kiedy się właśnie modliła, to w tym czasie właśnie było te trzęsienie ziemi. 3 coś tam. Więc było malutkie, więc to było coś wow, powiem Wam. Także taka tylko anegdotka, może coś w tym jednak jest, że nie do końca wszystko jest tak, jak nam się wydawało, że coś takiego złego by było w tym wszystkim. Nie wiem. Także do usłyszenia teraz naprawdę. Pa!